Siemaneczko, witajcie bardzo serdecznie na moim kanale, tutaj Reczek. I słuchajcie, jak widzicie po tytule tego filmika, witam was serdecznie w unboxingu, słuchajcie, najnowszego D L C Droga do Morza Czarnego. Słuchajcie, jak możecie się domyśleć, jak to ja przeważnie, słuchajcie, kupuję w wersji pudełkowej. Ale jako że chciałem dla was zrobić taką premierę tego całego D L C, no to kupiłem w dniu premiery. W dniu premiery z... bodajże chyba nie było jeszcze wersji pudełkowej, miała się powiedzieć chyba kolejnego dnia. Nieważne, słuchajcie, ale no wiadomo, wszedłem na Steama, kupiłem na Steama elegancko, picobello może być. Kupiłem i mówię, Boże, no dobra, no ale i tak muszę kupić wersję pudełkową, bo jestem takim małym kolekcjonerem wersji pudełkowej. Więc dobra, będę robić konkurs na moim kanale, to akurat kodzik będzie w sam raz, więc słuchajcie, ten kod, który widnieje właśnie w tym opakowaniu, będzie wędrował do kogoś, e, z osób, którzy wygrali konkurs na moim kanale, który był jakoś tam, jakiś tam czas temu. Słuchajcie, więc jeszcze raz witam bardzo serdecznie w unboxingu Droga do Morza Czarnego, więc unboxingu najnowszego D L C, które zostało wydane najnowszego miesiąc temu, ale cicho. Liczyłem na to, że będzie jakaś promocja, no ale nie pykło, kupiłem za siedemdziesiąt złotych w MediaMarkt, więc co? Ja bym się wziął za odpakowywanie. Powiem wam szczerze, że że musiałem sobie właśnie kichnąć, ale nie o to chodzi. Słuchajcie, powiem wam szczerze, że jak brałem ten dodatek, tu nie ma płyty. Nie wiem czemu, ale wydaje mi się, że w poprzednich dodatkach była płyta. W tym chyba nie mam, no ale nic, odpakujmy, wtedy się okaże tak naprawdę, czy mamy tą płytę, czy nie mamy tej płyty, więc co? Biorę nożyczki. Nożyczki mistrza. Takie o. To co? Przecinamy. Tu. Cyk, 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 cyk. Już wam pokażę dokładnie, jak ona wygląda. Nie wiem, zauważyłem, że na moim kanale bardzo lubicie, jak robię dla was unboxingi, a dla mnie sama przyjemność odpakowywania wam tego na nagraniu. Folię wyrzucam. No i dobra, teraz wam pokażę lepszej okazałości. Słuchajcie, tak oto ona się prezentuje. Wygląda ona mega w ogóle. Okładka mi się bardzo podoba. Tak wygląda przód. Tak wygląda boczek. Nie wiem, czy jakoś złapało, bo no taka mała to i no tutaj tak wygląda, słuchajcie, tyłu. Przeczytam wam, co z tyłu pisze. Dodatek Droga do Morza Czarnego wzbogaca grę o trzy nowe regiony, słuchajcie. Kierowcy mogą rozwijać swoją firmę spedycyjną o możliwość realizowania dostaw na terenach Rumunii, znanej z gęsto zalesionej Transylwanii. Boże, co za trudna nazwa, kto to wymyślił? I regionach Karpat. Bułgarii wraz z jej zróżnicowanym terenem i wybrzeżem Morza Czarnego oraz na tureckiej części Tracji, będącej bramą do największej miasta Europy, Stambułu.
Ponad dziewięć i pół tysiąca kilometrów do przejechania. Cztery największe miasta świata. jedenaście, przepraszam, nie cztery, tylko czwarte największe miasto świata, czyli Stambuł. jedenaście nowych lokalnych firm z wielu branż. dwadzieścia nowych miast oraz wiele mniejszych miasteczek i wsi. Charakterystyczna architektura Bałkanów. Konne zaprzęgi obecne na wiejskich terenach Bułgarii i Rumunii. Tego jeszcze nie widziałem, to jest, słuchajcie, przed nami. Przejścia graniczne wraz z różnymi elementami kontroli celnej. Przeprawa promowa przez Dunaj. No i nowe osiągnięcia do odblokowania na platformie Steam. Więc słuchajcie, tak oto się prezentuje wersja pudełkowa. Cieszę się, że ją mam. Mnie jara po prostu sam, same pudełko po prostu. A to, jaka jest w niej zawartość, to zaraz się okaże. Ja pierwsze otworzę, bo pewnie klucz będzie na widoku. O kurde! A tu się zaskoczyłem. Czekajcie, bo tu na dole już jest klucz, ale zaskoczyłem się, bo byłem pewien, że płyty nie ma. A płyta jest! Słuchajcie, tak oto to wygląda. Czekajcie, wyjmę tą płytkę. Czyli patrzcie, kurde, jednak jest płytka, ale taka mało, nie było w ogóle jej słychać. Tak wygląda oto płyteczka. Oczywiście z płytki nie korzystam, ale zawsze się jaram, że jest płyta, bo no, płyta fajna sprawa, muszę wam powiedzieć, więc fajnie, ale byłem, słuchajcie, byłem prawie w stu procentach pewien, że tej płyty w środku nie ma. A tu taka ciekawostka, więc słuchajcie, jeżeli ktoś by się zastanawiał, czy warto kupić, poczekajcie na jakąś promocję, kupcie wersję pudełkową, bo wygląda mega. Postawicie sobie na półeczce i wygląda cudownie, jak macie wszystkie dodatki, to już w ogóle wow. Więc co? Ja się mega zszokowałem, że mamy płytkę. Super. No i co? To byłoby wszystko. To jest taki krótki unboxing, ale ja zobaczyłem, że wy lubicie te unboxingi. Dla mnie pff, sama przyjemność to dla was nagrać, więc jak najbardziej, czemu nie? No i co? Ja będę się z wami żegnać. Mam nadzieję, że ten serio krótki unboxing wam się spodobał. My widzimy się już w kolejnych filmach. Do zobaczenia. No i cześć! Nie pisać sobie teraz, dobrze? Dobrze? Nie pisać. No. Do zobaczenia!